Piękna Ewangelia towarzyszy nam w czasie dzisiejszej niedzieli, ponieważ jest to Ewangelia spotkania. Spotkania Jezusa i faryzeuszów. Dochodzi do tego spotkania. Jezus kontra faryzeusze. Faryzeusze wystawiają Jezusa na próbę, bo myślę, że można tak powiedzieć po przeczytaniu tego fragmentu. Jeżeli powie, że należy płacić podatek Cezarowi, stanie po stronie okupanta. Jeśli powie, że nie należy płacić, zostanie uznany przez Rzymian za podgrzewacza do buntu, za buntownika. A Jezus co robi? Jezus unika tej brudnej gry. Nazywa rzeczy po imieniu. Czemu mnie kusicie, obłudnicy? Zadaje pytanie. Czemu mnie kusicie? Jezus totalnie zrywa wszystkie maski. Zrywa wszelkie fałszerstwa. Jezus mówi, przynieście mi denara, pieniążek. Denar, pieniążek. Jezus mówi, kogo widzicie? Kogo widzicie na tym denarze? Słyszy odpowiedź. Cezara. I gdzie tutaj jest problem? Jeżeli moneta należy do Cezara, oddajcie więc Cezarowi to, co należy do Cezara, a Bogu, co należy do Boga. Piękne słowa Jezusa, jakże bogate, pełne tej troskliwości o moją bliskość z Panem Bogiem. Na monecie widzimy podobiznę Cezara. Oddajcie Cezarowi to, co należy do niego. Przecież to jest jego podobizna. Yy, I można zadać sobie pytanie, gdzie jest podobizna Pana Boga? My jesteśmy Jego podobizną. My jesteśmy Jego obrazem. Więc chyba jasna sprawa. My mamy Bogu oddać siebie. Tacy, jacy jesteśmy. Może czasami pełni grzechów. Może czasami bardzo słabi. Upadający dzień po dniu. Dotykający twarzą ziemi. Wchodzący w brud własnego grzechu. Bardzo często własnego. Tacy, jacy jesteśmy. Tacy, na jakich nas stać. Mamy oddać siebie całkowicie Panu Bogu. Całe swoje życie. Całą swoją mentalność. Całą swoją rzeczywistość. Całą swoją duszę. Całe swoje ja mam oddać Jezusowi. Izajasz mówi w czterdziestym trzecim rozdziale: wezwałem Cię po imieniu, należysz do mnie. I Ty, drogi bracie, i Ty, droga siostro, i Ty, kochany grzeszniku, Bez względu jaki jesteś, należysz do Pana Boga, bo jesteś Jego dzieckiem, bo On umarł za ciebie na krzyżu. Więc oddaj to, co twoje, Panu Bogu. Jak na rzymskiej monecie widoczny jest wizerunek Cezara, tak w sercu każdego człowieka widoczny jest wizerunek samego Boga. I myślę, że tak jest. Pomimo tych słabości, pomimo tych niepowodzeń i chodzenia co chwilę z tym samym grzechem do konfesjonału. W tobie jest wizerunek samego Boga. Ja jestem Pan. Nie ma innego poza mną. Ja jestem Bóg, Twój Ojciec. A Ty nosisz mój wizerunek.